W tej lekcji opowiem Ci o budżecie obywatelskim, zwanym inaczej partycypacyjnym. Na czym polega ten proces, jakie niesie ze sobą korzyści i w jaki sposób animator, animatorka może wykorzystać go w swojej pracy. Budżet obywatelski, nazywany inaczej partycypacyjnym, jest to proces, w którym mieszkańcy decydują o tym, na co ma zostać przeznaczona część budżetu danego miasta lub gminy. Dzięki temu, że decyzja, jaką podejmą mieszkańcy, jest wiążąca dla samorządu, budżet obywatelski pozwala odgrywać mieszkańcom bezpośrednią rolę w decydowaniu, na co przeznaczać publiczne środki. Pierwszy budżet partycypacyjny miał miejsce na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku w Porto Alegre w południowej Brazylii. Z inicjatywy grupy aktywnych obywateli doprowadzono do oddania w ręce mieszkańców decyzji o podziale budżetu miasta. Rozprzestrzenił się on najpierw w krajach Ameryki Południowej, potem na innych kontynentach, a w końcu trafił do Europy i Polski. Pierwszym miastem, które zastosowało to rozwiązanie w dwa tysiące jedenastym roku, był Sopot. W ślad z nim, za nim podążyły kolejne miasta i od dwa tysiące trzynastego roku jest to najdynamiczniej rozwijające się i najpopularniejsze narzędzie demokracji bezpośredniej w samorządach. Od dwa tysiące osiemnastego roku w gminach będących miastami na prawach powiatu realizacja budżetu jest obowiązkowa na mocy ustawy. Jak wygląda cały proces? Ujmując to skrótowo, w kroku pierwszym mieszkańcy zgłaszają swoje propozycje zadań do budżetu w formie projektów. Bardzo często w większych samorządach są to dwie kategorie: dotyczące całego miasta, tak zwane projekty ogólnomiejskie, lub dotyczące jednostek pomocniczych, projekty dzielnicowe lub osiedlowe. Złożone projekty są następnie analizowane przez urzędników i weryfikowane pod kątem możliwości ich realizacji. Krok kolejny to powszechne i bezpośrednie głosowanie mieszkańców nad projektami, które przeszły pozytywnie weryfikację. Jeżeli chodzi o to, kto może oddać głos, wszystko zależy od konkretnego samorządu. Na przykład w Krakowie nie ma żadnego ograniczenia wiekowego i na projekty mogą głosować nawet dzieci. W efekcie głosowania projekty, które otrzymały najwięcej głosów, aż do wyczerpania puli środków, przeznacza się do realizacji, wpisując je do uchwały budżetowej. Aby proces tworzenia budżetu nazwać partycypacyjnym, powinny zostać spełnione określone warunki. Po pierwsze, musi odbyć się proces dyskusji nad sprawami finansowymi i budżetowymi samorządu, podczas której uczestnicy decydują o tym, jak wykorzystać część środków z budżetu. Proces decyzyjny przybiera różne formy. Oprócz wspomnianego wcześniej bezpośredniego głosowania na konkretne projekty zgłaszane przez mieszkańców, a jest to obecnie najczęściej stosowane rozwiązanie, bardzo ciekawą formułą stosowaną na przykład przez Dąbrowę Górniczą jest deliberacyjny model budżetu partycypacyjnego. W tym modelu projekty skierowane do realizacji na poziomie osiedla są wybierane w wyniku dyskusji pomiędzy mieszkańcami tych osiedli. Kolejny warunek, budżet obywatelski powinien być organizowany co najmniej na poziomie dzielnicy, jednak najlepiej, gdyby dotyczył poziomu całego miasta bądź gminy. W praktyce często stosuje się rozwiązania na obydwu poziomach.
Kolejna kwestia. Budżet obywatelski powinien być procesem ciągłym i systematycznym, wpisującym się trwale w praktykę zarządzania miastem i gminą. Nie powinny to być pojedyncze zebrania lub referenda nad sprawami finansów samorządu. Spotkania z mieszkańcami i prowadzone z nimi dyskusje na temat kierunków rozwoju powinny odbywać się regularnie, ponieważ tylko przy takiej formule budżet spełnia także funkcję edukacyjną, czyli uczy mieszkańców, na czym polegają procesy zarządzania wspólnotą samorządową. I ostatnia ważna kwestia, budżet partycypacyjny wymaga ewaluacji i oceny rezultatów całego procesu, aby móc go prowadzić coraz lepiej. A jakie korzyści z realizacji budżetu obywatelskiego wynikają dla mieszkańców? Z całą pewnością proces ten pobudza zainteresowanie mieszkańców uczestnictwem w życiu publicznym. Może przyczyniać się także do większej efektywności wydatkowania pieniędzy publicznych, do budowania wśród mieszkańców poczucia identyfikacji ze społecznością lokalną, a także podniesienia poziomu zaufania mieszkańców do samorządu, o ile rzecz jasna proces ten prowadzony jest przejrzyście i zgodnie ze standardami. Warto podnieść wspomniane argumenty, gdyby przyszło Ci kiedyś dyskutować z przedstawicielem samorządu, czy warto wprowadzać u Was ten mechanizm. Powiem Ci teraz, jak budżet obywatelski może wykorzystać animator społeczny. Pomijając dosyć oczywistą rolę animatora, animatorki przy wspieraniu mieszkańców w procesie przygotowywania projektu, animator może wykorzystać ten mechanizm jako czynnik motywujący do zmiany. Dzięki zachęceniu przedstawicieli społeczności lokalnej do składania projektów w budżecie obywatelskim, animator stwarza przestrzeń do silniejszej identyfikacji mieszkańców z miejscem swojego zamieszkania, sprzyja ich integracji i zbliżeniu się do siebie, a także stymuluje wyłanianie nowych liderów lokalnych. I na koniec lekcji tradycyjne zadanie dla Ciebie. Jeżeli w Twoim samorządzie nie istnieje mechanizm budżetu obywatelskiego, zastanów się, do kogo mógłbyś bądź mogłabyś się zwrócić o wsparcie w urzędzie lub poza nim, aby zainicjować ten proces. Jeżeli w Twoim mieście bądź gminie budżet obywatelski jest stosowany, pomyśl, czy nie zechciałbyś, zechciałabyś złożyć projekt w kolejnym naborze. A jeżeli byłeś bądź byłaś już autorem projektu do budżetu, serdecznie Ci gratuluję i życzę powodzenia w kolejnych edycjach.